Dieta, którą otrzymaliście od trenerów, jest wymagająca, sprawia ci problem pilnowanie jej, czy może niczym nowym ci nie zaskoczyła?
No, zawsze w jakichś dietach, jeżeli są nadzorowane poprzez jakiś nowy sztab, to zawsze jest coś, coś nowego, ale czy jakieś zaskoczenia? Nie, bo, bo te rzeczy, które powinniśmy jeść i właśnie w tej diecie jemy, to są takie typowo sportowe rzeczy, które, które sportowiec zawodowo uprawiający, nieważne czy piłkę nożną, czy inne, czy inne sporty, no musi spożywać.
Em, Co wchodzi w skład takiego planu żywieniowego profesjonalnego piłkarza?
To jest bardzo, no temat rzeka, moglibyśmy, nie wiem o, o co pytasz, czy o produkty, czy o banany?
Banany?
No banany jak najbardziej, <laughs> akurat tak. Ja mówię, jeżeli pytasz o węglowodany czy białka, no to i tłuszcze, no to to jest podstawa y, każdego człowieka, tylko my po prostu potrzebujemy y, tego po prostu dużo więcej. I, i białki, białka i węgli i tłuszczy.
Odczuwasz już trudy tego tygodnia? W klubie spędzacie praktycznie całe dnie.
Na pewno we znaki daje się, daje, we znaki daje się no, zmęczenie jakieś, ale póki co y, same nogi, dobrze, że nie psychiczne, bo jeżeli psychiczne zmęczenie dochodzi, no to myślę, że już jest problem. A taka ciężka praca to raczej na koniec dnia jak się kładziesz, to raczej z uśmiechem na ustach, bo wiesz, że wykonałeś dobrą pracę.
E, Czy takie poranne, dosyć trudne mm, zajęcia na siłowni akurat ciebie satysfakcjonują?
Tak, jak najbardziej. Jeżeli do tego dochodzi dobra dieta i właśnie tutaj spożywamy naprawdę sporo białka, prawie w każdym treningu, to wiadomo, że to ma wpływać na nasz rozwój mięśni, także takie, takie siłowe, <laughs> siłowe treningi no, są wskazane i tak jakby powiedziałbym obowiązkowe w każdym, w każdym dniu piłkarza po prostu. Może nie, nie codziennie, ale, ale w każdym dniu jakieś tam mniej lub więcej dajemy to, co możemy.